Dzisiaj na obiad leci siena. Siena to mega ziemniak sałatkowy. Właściwie to jest tutaj sadzeniak. To jest elita i klasa A już do sprzedaży jeszcze dla rolników. Tej sieny jeszcze tutaj mamy hmm, półtorej, dwa samochody do sprzedania, ale jeśli chcę robić sałatkę, jeśli chcę takiego ziemniaka, który jest zwięzły, który się nie rozwala, który jest idealny na talerzu, bo on ma taką piękną, idealną, podłużny kształt, to jest taka siena, cudna jest, bardzo smaczny ziemniak, no to wtedy właśnie biorę sienę na obiad, ale generalnie jeśli chodzi o przeznaczenie tej sieny, to ona jest absolutnie do mycia. To są, to są ziemniaki, które pięknie się myją, pięknie się pakują w paczkę i to są takie droższe ziemniaki. Jak firmy skupujące mają maszyny do mycia i do pakowania, to bardzo chętnie takiego ziemniaka kupują, bo za takiego ziemniaka można dostać więcej. Myślę, że dzień, na dzień dzisiejszy to za takiego ziemniaka do mycia możemy dostać nawet złoty czterdzieści, a na brudasa no to wiadomo, że to już jest dużo niższa cena. Także jak ktoś potrzebuje sienę dobrą, sałatkową, to jeszcze coś tutaj w magazynie mam. Jest jeszcze tutaj parę skrzynek. E, idealnie sobie tutaj leży, leżakuje aż do nasady. A do mnie idzie na obiad. Ja już moją sienę mam umytą. Dzisiaj będzie u mnie sałatka. Jak wygląda umyta siena? No wygląda przepięknie, no ma gładką, piękną skórkę. Jest e, bardzo ładnie wybarwiona, ale jak gotujemy ziemniaczki? Pamiętajmy, że wrzucamy ziemniaki do gotującej wody już osolonej. Dlaczego? Wtedy się nie wytraca skrobia, a skrobia wpływa na smak również i nie wytracają się witaminy, więc wszystko to, co najlepsze, zostaje w naszym ziemniaku. Jak gotuję ziemniaki? Ja gotuję w skórkach. Jak potem robię sałatkę? Czasami robię ten ziemniak razem ze skórką, a czasami go po prostu przed pokrojeniem obieram. Najważniejsze to jest to, aby mieć smacznego ziemniaka, a ja mam tutaj sałatkową sienę, która jest generalnie sadzeniakiem, ale dzisiaj u mnie na obiad wykwintny ziemniak. Oczywiście przykrywamy.